Wodór, a zdrowie i długowieczność. Zapraszam. Kochani, wielkie dzięki za lajki, za komentarze, za wszystkie subskrypcje. Zapraszam do subskrybowania kanału SCE TV. Tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zapraszam do odwiedzenia sklepu Oszukaj Czas, gdzie możecie nabyć moje książki z dedykacją. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku i zapraszam na Centrum Świadomej Edukacji, też na Facebooku. Tlen daje życie, ale to wodór sprawia, że to życie jest lepsze. Więc jak się domyślacie, dzisiaj będzie o wodorze. A to jest cytat znanego chińskiego naukowca, który przez 30 lat badał fenomen wodoru i jak ten wodór wpływa korzystnie na zdrowie oraz przedłuża życie. Jeśli myślicie o antyutleniaczach, jeżeli ktoś wam powie stres oksydacyjny, nadmiar wolnych rodników, brać antyoksydanty, to pierwsze, co wam przychodzi do głowy, to prawie jestem pewien, to witamina C, witamina E, innym glutation, enzymy antyutleniające, dysmutaza ponadtlenkowa, peroksydaza, glutationoestransferaza, katalaza. Innym może przychodzić do głowy jakieś polifenole różnego rodzaju, flawonoidy roślinne, innym na przykład, no nie wiem, karotenoidy, ale takie fundamentalne antyutleniacze, takie, o których mało kto mówi, a które są jakby najbardziej pierwotne, to są elektrony swobodne, te mobilne, które są na powierzchni Ziemi i to one wspaniale wygaszają wszelkiego rodzaju stany zapalne i stres oksydacyjny, bo te elektrony swobodne wnikają do naszego ciała, przenikają każdą barierę i szybko tłumią no, ten nadmiar wolnych rodników, czyli tak zwany stres oksydacyjny. Czyli innymi słowy, jeżeli chodzisz po ziemi bosą stopą, jeżeli leżysz na trawie, odpoczywasz w kontakcie z przyrodą, w kontakcie z ziemią, w kontakcie z, nie wiem, z drzewem, czyli ty dotykając drzewo, to właśnie pozyskujesz tą cudowną moc elektronów swobodnych, która daje ci, która reguluje cały biorytm twojego ciała, reguluje rytm okołodobowy, reguluje tą bioenergetykę, czyli tą sferę biofizyczną. Kolejnym takim cudem antyutleniającym jest jod, który też pierwotnie był wykorzystywany przez wszelkiego rodzaju rośliny morskie do ochrony przed właśnie utlenianiem lipidów błonowych w trakcie ekspozycji na ultrafiolet, w procesie fotosyntezy, Bo jod tworzył z lipidami błonowymi i z kwasami tłuszczowymi jodolipidy czy jodolaktony i poprowadził do tego, że były bardziej stabilne. Stabilne antyoksydacyjnie. No i kolejnym takim cudem antyutleniającym jest właśnie wodór cząsteczkowy, H2. Bardzo selektywny, bardzo skuteczny. Obecnie obserwuję wielki rozkwit badań nad tym gazem, de facto najbardziej rozpowszechnionym we wszechświecie. Gazem bardzo lotnym, bardzo lekkim, dlatego w atmosferze jest go tak bardzo niedużo w porównaniu do innych gazów, no bo ucieka do przestrzeni kosmicznej. Gaz wybuchowy i jak niedawno sądzono, całkowicie inertny, czyli biologicznie nieaktywny. Ale okazuje się, że najnowsze eksperymenty, różne badania na liniach komórkowych, na zwierzętach, z udziałem ludzi, pokazują, że wodór staje się kolejnym z gazotransmiterów. Czwartym, a może nawet piątym gazotransmiterem. Gazotransmiter to jest coś, co przekazuje sygnał. Jest gazem, działa lokalnie, działa krótkofalowo, w przeciągu paru sekund lub nawet krócej, milisekund, ale pobudza różne kaskady sygnałowe w komórkach, czyli wykazuje działanie pobudzające, komunikacyjne pomiędzy komórkami, wpływa na ekspresję genów, na różne procesy epigenetyczne. I tak jak ja o tych gazotransmiterach mówiłem, to znaczy o tlenku azotu, wiemy, rozszerza naczynia krwionośne między innymi, siarkowodór, gaz przeciwstarzeniowy, kolejny to jest czad, czyli tlenek węgla, czyli widzicie, przyroda, organizmy zwierzęce, ludzkie potrafiły wykorzystać tak toksyczne gazy do właśnie przekazywania sygnałów, do przekazywania informacji z komórki na komórkę, jako właśnie gazotransmitery. Kolejnym takim gazotransmiterem jest pewien związek lotny selenu, a kolejnym jest właśnie wodór. Czyli ten wodór to nie jest tylko gaz, który jest całkowicie nieaktywny biologicznie, wręcz przeciwnie. Wręcz nie dość, że jest bardzo selektywnym, bardzo skutecznym antyutleniaczem, to jeszcze wykazuje działanie w kaskadach sygnałowych i epigenetyczne. Na przykład wykazano, że terapia wodorem opóźnia proces starzenia. Ja o tym będę zaraz więcej mówił, ale już teraz tylko zasygnalizuję, że telomery się wolniej skracają, czyli jeden z czynników, można powiedzieć, jeden z biomarkerów starzenia się organizmu, oraz wzór metylacyjny się także poprawia u starszych osób, czyli można powiedzieć, starzejemy się wolniej na poziomie genetycznym i epigenetycznym. Trochę historii, ale tak bardzo krótko. Po raz pierwszy wodór był stosowany w latach 40. tamtego stulecia w terapii choroby dekompresyjnej u płetwonurków.
W gazach oddechowych podawano im mieszaninę wodoru i tlenu, tak żeby po prostu ta choroba nie miała takiego nasilenia dużego i nie spowodowała śmierci u płetwonurków. Potem lata 70., tam 75, 76 to Japończycy weszli do gry i zaczęli badać ostro terapię wodorem, hiperbarycznym wodorem gazowym na zwierzętach. Udowodniono, że u myszy, które były całkowicie łyse i chorowały na bardzo ciężki dosyć nowotwór skóry, squamous cell carcinoma, po zastosowaniu właśnie wodoru hiperbarycznego ten nowotwór bardzo szybko wszedł w remisję i zwierzęta laboratoryjne ozdrowiały. Więc zaczęto też badać jakby mechanizmy i badać na innych liniach komórkowych, na innych liniach komórek nowotworowych, jaki jest wpływ wodoru na ich proliferację, apoptozę i cykl komórkowy, programowaną śmierć itd., itd. No i lata od 2000 do dzisiaj to jest wielki, wielki, masowy wzrost badań eksperymentalnych na zwierzętach, na liniach komórkowych, na ludziach, właśnie w terapiach różnych schorzeń degeneracyjnych, zapalnych no i też w procesie starzenia, jaki wpływ ma terapia wodorem właśnie na opóźnienie procesów starzenia i na wyleczenie różnych chorób zapalnych czy wolnorodnikowych. To jest teraz wielka ekspansja, wielki boom na terapię wodorem, jeśli chodzi z punktu widzenia takiego medyczno-naukowego, eksperymentalnego. Mnóstwo jest badań naukowych, kilkaset rocznie to jest masa przyrostu, jeśli chodzi o ilość cytowań na przykład w PubMedzie. Mechanizm działania. Więc jak już wspomniałem, wodór jest tym z tych bardzo prostych, a jednocześnie bardzo prymitywnych i bardzo skutecznych, selektywnych antyutleniaczy. Bo my wiemy, że nadmiar wolnych rodników, które się produkuje w różnych procesach, czy to nadmiar ultrafioletu, czy nadmiar promieniowania jonizującego, czy procesy zapalne, czy wybuch oddechowy neutrofilii, czy niedotlenienie, niedokrwienie, a potem reperfuzja, czy detoksyfikacja różnych leków, detoksyfikacja różnych ksenobiotyków. Wiele, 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 wiele innych też procesów prowadzi do nadmiaru produkcji wolnych rodników i jeżeli nasze systemy wewnętrzne są nieadekwatne, nieefektywne, no to dochodzi do tak zwanego stresu oksydacyjnego lub czasami stresu nitrozacyjnego, bo też się produkują związki pochodne azotu, też reaktywne formy azotu, reaktywne formy też chloru są, czasem są jodu też, więc tu mamy cały pakiet związków o bardzo silnych reaktywnych właściwościach wolnorodnikowych. I okazuje się, że najbardziej toksyczny ze wszystkich To jest z tej grupy rodników tlenowych jest rodnik hydroksylowy, a w przypadku rodników azotowych jest rodnik nadtlenoazotyn. I okazuje się, że właśnie wodór, ten prosty gaz, ten teoretycznie biologicznie nieaktywny związek, wygasza w 100% bardzo skutecznie, szybko, trwale i jeden, i drugi, czyli ten najbardziej toksyczny, ten, który prowadzi, te, które prowadzą do największych zniszczeń w organizmie, które mogą inicjować produkcję innych wolnych rodników, które mogą inicjować peroksydację lipidów, przenosić stres oksydacyjny ze środowiska wodnego na środowisko lipidowe. Dlatego to jest takie ważne. Ten wodór gasi wszystko. Migruje wszędzie i działa błyskawicznie. Kolejna rzecz jest taka, że wodór powoduje też aktywację naszej obrony endogennej. Czyli poprzez czynnik NRF2 pobudza produkcję i glutationu, i dysmutazy ponadtlenkowej, i katalazy, i peroksydazy. Czyli podnosi on status obrony antyutleniającej, nie tylko sam działając stechiometrycznie z wolnymi rodnikami, ale także działa poprzez, no pośrednio, poprzez pobudzenie naszych endogennych systemów obrony antyutleniającej. Dodatkowo gaz ten w sposób no też skuteczny i dosyć ciekawy blokuje powstawanie wolnych rodników w mitochondriach. Mitochondria, czyli te organela, które odpowiadają za produkcję energii w komórkach, no ekstremalnie ważne organela, one przeciekają, czyli ten transport elektronów nie jest szczelny i część tego tlenu, która tam jest, pobiera elektron i staje się anionorodnikiem ponadtlenkowym, no i później idzie to w reakcję łańcuchową powstawania kolejnych wolnych rodników. I z biegiem lat te nasze mitochondria gorzej pracują, mniej produkują ATP, czyli energii, a więcej produkują wolnych rodników. I jedna z teorii starzenia to jest taka właśnie, że z biegiem lat psują nam się mitochondria, a przez to psują nam się komórki, narządy, tkanki i dlatego też między innymi umieramy. Więc terapia wodorem, a właśnie, co wodór robi? Wodór uszczelnia ten transport elektronów, dlatego mniej elektronów trafia do tlenu, produkując wolny rodnik, a więcej elektronów trafia do produkcji ATP. Czyli jakie to ma przełożenie? Terapia wodorem dostarcza nam energii komórkowej, nie ekstremalnie ważny proces, znaczy ekstremalnie ważny fakt, fenomen, no bo ta energia jest zużywana do wszystkich procesów biosyntetycznych, biochemicznych, do wszystkich, wszystkich, a jest ich tysiące, setki tysięcy nawet. I mniej produkujemy wolnych rodników z mitochondriów. Kolejny ciekawy mechanizm. Poprzez też działanie antyutleniające, ale nie tylko, poprzez też sygnałowe, terapia wodorem moduluje działanie układu odpornościowego. Tutaj mam na myśli, że te neutrofile, granulocyty obojętnochłonne W sposób mniej agresywny wnikają do tkanek, tam do objętych na przykład procesem zapalnym i mniej atakują siebie i tkanki okoliczne wybuchem oddechowym. Bo to tak jest. To jest broń obusieczna. Z jednej strony musimy mieć ten system do walki na przykład z patogenami, ale z drugiej strony on zazwyczaj działa nadmiernie, za silnie. To jakby walić do muchy z granatnika. I zazwyczaj tak organizm działa. Od razu ładować z grubej rury. Dlaczego? Bo to jest ewolucyjna zaszłość. My musieliśmy mieć nadaktywny system odpornościowy, żebyśmy przeżyli. Bo organizm nie wiedział, kto z kim walczy i czy ten potencjalny patogen, który wdarł się na przykład przez ranę, jest niebezpieczny lub nie. Więc musiał używać całej armii, żeby go szybko zabić, na wszelki wypadek. Tylko to nam zostało do dzisiaj. I te granulocyty obojętnochłonne lubią tak po prostu zaatakować nasze ciało w nadmiernej ilości. No i przez to tworzą się różne zniszczenia, tworzą się włóknienia, bliznowacenia, zmiana architektury tkanki, uszkodzenia tkanki łącznej, degradacja narządu. No i też przyspieszone starzenie oczywiście. I wykazano, że terapia wodorem powoduje, że aktywność tych granulocytów poprzez badanie takiego pewnego enzymu mieloperoksydazy, bo ta mieloperoksydaza produkuje podchloryn, kolejny wolny rodnik z chlorem w centrum. I ta mieloperoksydaza jest w mniejszej aktywności, jeżeli poddajemy pacjenta terapii właśnie wodorem. Kolejna rzecz. W czasie niedokrwienia, czyli takie sytuacje, nie wiem, udar mózgu albo zawał mięśnia sercowego, który powoduje na przykład zatrzymanie akcji serca, no to od razu pojawia się brak perfuzji narządów, tak, przez krew i tlen, no bo krew przestaje krążyć, tak, lub się gdzieś tam naczynie duże zaczopowało jakimś skrzepem. No i wtedy dochodzi do martwicy tych tkanek, które uległy niedotlenieniu, anoksji, ale potem jak się to odblokuje i jest tak zwana reperfuzja po niedokrwieniu, to produkowana jest ogromna masa wolnych rodników, która niszczy tą tkankę po reperfuzji, nawet bardziej niż w czasie niedokrwienia. Dlaczego? Bo pewien enzym zaczyna mocniej działać, który generuje te wolne rodniki i NADPH oksydaza, i okazuje się, że właśnie wodór blokuje to nadmierne działanie tej NADPH oksydazy. Czyli zobaczcie, wodór działa na wszelakich poziomach obrony antyutleniającej. Pobudza nasze endogenne systemy, działa bezpośrednio, od razu zwalcza te najgorsze wolne rodniki i jednocześnie moduluje działanie pewnych enzymów, które też produkują wolne rodniki. Moduluje działanie układu odpornościowego. I to co wspomniałem chwilkę przed tym długim expose o mechanizmach działania, że wodór jako czynnik transdukcji sygnałów i Działania też epigenetycznego, kontroli, zwiększa też stabilność genomową, zmniejsza, tak jak powiedziałem, też skracanie się telomerów, przez to działa anty-agingowo, tak można powiedzieć, czyli przeciwstarzeniowo i poprawia też wzór metylacyjny, czyli opóźnia proces starzenia na poziomie jądra komórkowego, na poziomie komórek i blokuje ten niechciany, zbędny i bardzo szkodliwy stres oksydacyjny. To tak w skrócie, jak działa wodór. Teraz aplikacje, tak, zastosowania. Słuchajcie, jakąkolwiek byśmy nie zastosowali metodę ekspozycji na wodór, to i tak zawsze będzie działał ogólnoustrojowo. No bo wodór jest gazem, który łatwo przenika do krążenia, łatwo rozpuszcza się we krwi, w surowicy krwi, przenika barierę na przykład krew-mózg, czyli jakkolwiek byśmy nie użyli, czy inhalacji, ja też trochę rozszerzę ten tematy, czy inhalacji, czy kąpieli w specjalnych wodach, właśnie w takich specjalnych spa wodorowych, czy doustne zastosowanie, nie wiem, wody wysoko nasyconej wodorem, czy na przykład iniekcje z pewnym roztworem wodoru, też nasyconym wodorem, to i tak będziemy działać ogólnoustrojowo. I co możemy oczekiwać po takiej terapii wodorem? Popatrzmy na, no przede wszystkim popatrzmy na tą obronę antyutleniającą i na to są dowody naukowe, na to są badania. Na ludziach. Jeżeli taki pacjent przeszedł kilkudniową terapię wodorem, to obniżył się poziom biomarkerów stresu oksydacyjnego, czyli tych wszystkich substancji, które wskazują na to, że produkujemy więcej wolnych rodników. To może być MDA, to mogą być inne różne substancje, na przykład, które pochodzą z uszkodzenia aminokwasów, z uszkodzenia materiału genetycznego. To można zidentyfikować we krwi, to można zidentyfikować w moczu. Czyli obniżył się poziom biomarkerów stresu oksydacyjnego i jednocześnie rosły stężenia i aktywności enzymów antyutleniających, na przykład dysmutazy ponadtlenkowej. Obniżały się biomarkery stanu, te substancje, które wskazują na podwyższony stan zapalny w organizmie, czyli działało uspokajająco i regulująco na układ odpornościowy. Wodór genialnie regeneruje całe ciało. Można traktować to jako doskonała odnowa biologiczna, zarówno dla osób zwykłych, jak i chorych, rekonwalescentów, po urazach, po traumach, po operacjach, jak i dla sportowców. Wszystkie tkanki się szybciej regenerują, bo nie ma tam stanów zapalnych i nie ma tam stresu oksydacyjnego, który utrudnia odbudowę ciała.
Dodatkowo wykazano, że terapia wodorem regeneruje wątrobę po różnych stanach zapalnych, destrukcyjnych, po intoksykacji różnymi substancjami toksycznymi. Jeżeli przenika barierę krew-mózg, to wiemy, że też może korzystnie wpływać na centralny układ nerwowy. I to wykazano, że taka terapia wodorem powoduje poprawę funkcji kognitywnych, czyli tych wszystkich związanych z pamięcią, zapamiętywaniem, myśleniem logicznym, mówieniem, poprawia funkcje kognitywne, zapobiega chorobom neurodegeneracyjnym, szczególnie chorobie Alzheimera, a jeżeli już pacjent choruje na chorobę Alzheimera, to po takiej terapii wodorem czuje się lepiej, lepiej funkcjonuje intelektualnie, czyli tak jakby ta choroba się cofa. Dodatkowo zauważono także, że obniża się poziom stresu, takiego stresu psychofizycznego, to znaczy wszystkie systemy działają w systemie dominacji układu przywspółczulnego, a nie współczulnego, po terapii wodorem. Czyli terapia wodorem nas relaksuje, innymi słowy. Dodatkowo mamy lepsze krążenie, mamy większą wydolność, zarówno tą beztlenową, jak i tlenową. No bo mamy więcej energii, lepiej utylizujemy mleczany, jest lepsza równowaga kwasowo-zasadowa, czyli to wszystko prowadzi do większej wydolności fizycznej i lepszej, szybszej regeneracji mięśni. Tutaj mówię o wodorze w zastosowaniu w medycynie sportowej czy w odnowie biologicznej u sportowców. No dobra, czyli tak systemowo mniej więcej to wygląda. Czyli to działa, no mówię, na wszystkie narządy, wszystkie układy, bo uderza w mechanizmy, które są wspólne dla patogenezy, czyli dla powstawania wielu chorób. Bo większość chorób ma podłoże zapalne i lub wolnorodnikowe. Nie mówię, że wyłączenie wolnych rodników jest tak skuteczne zawsze, no bo czasami choroba wynika z innego, źródłem jest co innego, no infekcja na przykład, ale infekcja też generuje wolne rodniki. Czyli czasami wolne rodniki indukują chorobę, a czasami są tylko jej mediatorem lub konsekwencje nadmiaru wolnych rodników są właśnie tymi konsekwencjami, z którymi walczymy. Czy medycyna walczy, tak? Dobra, to o systemowych działaniach. Teraz powiedzmy sobie po kolei o tych aplikacjach, jakie można stosować w terapii wodorowej i co one dają lokalnie. Bo można stosować terapię doustną, tak? Czyli wiemy, że no pierwszy układ, jaki będzie wykorzystywał korzystne działania terapii wodorem, to będzie przewód pokarmowy. I tutaj mamy do zastosowania wodę wysoko nasyconą wodorem. Ją można łatwo zrobić, bo po prostu do wody wrzucamy magnes, metaliczny magnes, metal. No i wchodzi on w reakcję z wodą, powstaje wodorotlenek magnezu, bardzo słabe źródło magnezu, jeżeli o to wam chodzi, i jednocześnie wodór, który rozpuszcza się w tej wodzie do swojego jakby momentu saturacji. To nie jest stabilny układ, dlatego ten wodór szybko ucieka, dlatego trzeba no, pić zaraz po zrobieniu. I taka wysoko nasycona wodorem woda, są jeszcze inne metody na Wzbogacenie wody w wodór, stworzenie takiej leczniczej wody, czy terapeutycznej, czy profilaktycznej, ale to nie jest przedmiotem mojego dzisiejszego odcinka, jak zrobić taką wodę. No ale jak już mamy taką wodę, to jak ją pijemy, to w badaniach wykazano, że taka osoba pijąca tą wodę może się pozbyć refluksu, bardzo szybko, refluksu żołądkowo-przełykowego, czyli tak zwanego GERD. Na to cierpi bardzo duża grupa pacjentów. Dodatkowo poprawia się pasaż jelitowy, ilość wypróżnień, motoryka całego przewodu pokarmowego i choroby te takie, które męczą dzisiejsze społeczeństwo, czyli IBS, ten zespół jelita drażliwego. To wykazano w badaniach. Właśnie zaraz po wypiciu takiej wody. Oczywiście, tak jak wspomniałem, ta woda wnika ten wodór wnika do krążenia i działa systemowo, tak? To musimy o tym pamiętać. Wykazano także, że u tych pacjentów, którzy pili i którzy mieli GERD, też się poprawiła insulinowrażliwość, czyli też to w jakimś stopniu wpływa na zaburzenia metaboliczne. No i oczywiście też sprawdzono, że podwyższał się poziom aktywności w surowicy krwi, aktywności enzymów antyutleniających, tutaj mówię o dysmutazie ponadtlenkowej, a spadał poziom biomarkerów stresu oksydacyjnego. To przewód pokarmowy. Tutaj jeszcze taka jedna uwaga. My wpływamy, inaczej, my korzystnie wpływając na nasz mikrobiom, właściwie na naszą mikrobiotę jelitową, podając jej pewne substancje odżywcze, tutaj mam na myśli inulinę, tu mam na myśli laktulozę, czy sproszkowany korzeń kłącza kurkumy. My selektywnie pobudzamy te bakterie, które produkują takie gazy i między innymi produkują właśnie wodór. I ten wodór się wchłania. I wykazano, że osoba, która ma zdrową mikrobiotę, produkuje więcej wodoru i ten wodór też korzystnie działa ogólnoustrojowo. Czyli to jest jeden z mechanizmów, dlaczego warto dbać o mikrobiom, o mikrobiotę, bo jest to taka naturalna terapia wodorem. Tylko jak porównujemy działanie i trochę też mechanizmy, to mechanizm działania na przykład wody nasyconej wodorem jest szybszy. To znaczy mamy ten efekt we krwi szybciej mamy wyższe stężenie wodoru i wyższe stężenie wodoru w porównaniu na przykład do tego, co nam produkują bakterie, bo bakterie produkują tego no, niewielkiej ilości, zanim się to wchłonie, zanim to wysyci, zanim i tak dalej, to jednak ta krzywa wzrostu w surowicy krwi jest trochę inna, dlatego nie spodziewajmy się, że nasze bakterie wyprodukują nam taką samą ilość wodoru, tak jakbyśmy korzystali na przykład z wody tej wodorowej, czy na przykład ze spa wodorowego. To nie jest ten sam mechanizm, ale na pewno wspierając nasze bakterie do produkcji wodoru, będziemy też pozyskiwać pewien efekt terapeutyczny czy profilaktyczny ogólnoustrojowo. To pamiętajmy o tym. Dobra, to teraz inhalacje. No tak jak wspomniałem, pierwsze były inhalacje.
Właśnie, żeby leczyć tych płetwonurków. I na przykład w Japonii, bo Japonia dominuje, jeśli chodzi o ilość badań naukowych na wodorze, to tam nawet instytuty powstają w Stanach i w Japonii, i w Chinach. To są takie ośrodki najbardziej prężne, jeśli chodzi o ilość badań i ilość produkowanej literatury. To na przykład właśnie w Japonii uznano podawanie gazu w gazach medycznych, podawanie wodoru jako jeden z elementów wczesnej reakcji na zawał mięśnia sercowego po zatrzymaniu akcji serca. No właśnie po to, bo jak krew przestaje dopływać do mózgowia, to jest martwica, śmierć mózgowia, śmierć neuronów, a potem po reperfuzji jest kolejna śmierć, nawet z obrzękiem, no bo jest taka ilość masywna wolnych rodników i podając wodór inhalacyjnie, ten wodór się dostaje do centralnego układu nerwowego i chroni przed tymi negatywnymi skutkami niedokrwienia, a potem reperfuzji po niedokrwieniu. Więc ten gaz się w takich sytuacjach nawet klinicznych bardzo niebezpiecznych stosuje. No i oczywiście pierwszy organ, który najbardziej korzysta z dobroczynnych właściwości wodoru, jest układ oddechowy. I można tym wodorem leczyć wszelkie choroby alergiczne. Tu zapomniałem powiedzieć, wodór cząsteczkowy ma właściwości antyalergiczne też, więc wszelkie choroby astmatyczne, spastyczne dróg oddechowych, choroby zapalne, poinfekcyjne, nawet te ciężkie poinfekcyjne po wirusach na przykład, czy choroby obturacyjne płuc. W gazach medycznych. Można też chodzić do komory normobarycznej, bo w komorach normobarycznych nie tylko parcjalne jest podwyższone ciśnienie tlenu, ale jest także wodoru, leczniczego wodoru, no i dwutlenku węgla. To nie jest temat dzisiejszego odcinka, ale tu na przykład dwutlenek węgla zwiększa ilość wysycenia komórek właśnie przez tlen, poprzez efekt Bohra. Oglądnijcie sobie odcinek o oddychaniu, o prawidłowym oddychaniu. To był wywiad z terapeutką, która się zajmuje metodą, reedukacją oddechową metody Butejko i ona opowiadała właśnie, jak ważny jest dwutlenek węgla w tym, żebyśmy się dobrze natlenowywali. Dlatego w komorach normobarycznych mamy tlen, mamy dwutlenek węgla i mamy ten dobroczynny wodór. To inhalacje. Są też oczywiście iniekcje z roztworu, nasycone wodorem, ale tu mówimy o aplikacjach takich medycznych, w ciężkich stadiach różnego rodzaju zapalnych i wolnorodnikowych. No i mamy te wspaniałe wodorowe spa. No bo my się tam zanurzamy w takiej wodzie, ten gaz się dostaje przez skórę, przez drogi oddechowe i przez błony śluzowe i działa ogólnoustrojowo, regeneracyjnie, odnowa biologiczna, regeneracja sportowców, regeneracja wszelkich urazów, ale lokalnie też działa wspaniale na skórę. Opóźnia jej proces starzenia, poprawia jej jakość, teksturę, powoduje, że wolniej powstają zmarszczki. W jakimś stopniu działa antyzmarszczkowo i przeciwstarzeniowo. No to nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Dodatkowo taka terapia wodorem Patrząc z punktu widzenia medycznego, jest bardzo wskazana w wszelakich chorobach atopowych skóry, w łuszczycy jest bardzo skuteczna, czy w oparzeniach na przykład posłonecznych. Ta skóra się regeneruje w ekstremalnym tempie. W ekstremalnym tempie. A dodatkowo, jeśli jakiś pacjent przychodzi z kontuzjami, tak, z urazami tkanek miękkich, no nie wiem, gdzieś uszkodził ścięgno, uszkodził mięsień, uszkodził staw, to kąpiele w takich spa wodorowych przyspieszają proces regeneracji, tłumią to zapalenie niepotrzebne, tłumią ten stres oksydacyjny. Dzięki temu komórki układu odpornościowego przestają działać zapalnie i regenerują uraz. Odbudowują to wszystko, co powinny odbudować w krótszym czasie niż to jest bez takiej terapii. Więc zachęcam do stosowania terapii wodorem, czy inhalacyjnej, czy komory normobarycznej, czy terapii spa wodorowym, czy poszukaniu wody sobie, która jest w internecie, gdzieś można kupić, która jest hipernasycona, supernasycona wodorem. Tylko tutaj taka jedna uwaga, to są rzeczy niestabilne, tak? Czyli my musimy wiedzieć, że musimy zużyć taką wodę od razu po otwarciu lub po zastosowaniu jakiegoś czegoś, która będzie tą wodę naszą do picia nasycał wodorem. Więc tu musimy o tym pamiętać. Dbajmy też o swoją mikrobiotę, no bo ta mikrobiota też nam będzie produkowała ten cudowny wodór. No i korzystajmy ze spa wodorowych. Jeden z takich spa wodorowych jest dość niedawno otwarte zostało w Warszawie na przykład, nie? Więc zachęcam do tego, aby udać się do takiego miejsca i skorzystać z tych cudownych właściwości przeciwstarzeniowych i prozdrowotnych wodoru. Tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za dotrwanie do końca odcinka. Zapraszam wszystkich do oglądania wszystkich materiałów poprzednich, wszystkich innych programów na kanale SCTV, do subskrybowania kanału, do komentowania, lajkowania i do, nie wiem, odwiedzenia sklepu Oszukaj Czas, gdzie możecie nabyć moje dwie książki z dedykacją. Możecie, też zapraszam na grupę na Facebooku, zapraszam na grupę Centrum Świadomej Edukacji, zapraszam do kontaktu ze mną. No i właściwie tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.